Cześć, z tej strony Lili, witam Was serdecznie. Recenzujemy dzisiaj perfumy z Lidla. Są to takie odpowiedniki produkowane na potrzeby Lidla za 14,99, bodajże czasami zdarza się, że są promocje za 12,99. Wstępnie powiem, że dosyć oczarowana jestem tymi zapachami i po kolei omówimy tutaj stronę męską, a jeżeli chodzi o perfumy damskie, to tylko jeden Wam pokażę, ponieważ pozostałe dwa jakoś umknęły mojej uwadze. Wydają się niezbyt trwałe. Niektóre nawet nie były dostępne w niektórych punktach z Lidla. Zresztą powiem Wam, żeby skompletować praktycznie większość oferowanych zapachów z Lidla to było ciężko, ponieważ w jednym sklepie był tylko jeden zapach, na przykład odpowiednik Sauvage był wykupiony w promieniu 20 km, więc pisałam też do producenta, że w takim i w takim sklepie znajduje się tylko jeden. Zostały te zakupy od razu zasilone, półki zostały zasilone i powiem, że udało mi się skompletować do Was całkiem pokaźną próbę, żeby Was zapoznać z tym. Zaczynamy. Pierwszy odpowiednik to jest Gibellini Deep. Generalnie z Gibellini są to zapachy, które znajdują się na półkach lidlowskich i tutaj od jakiegoś czasu internauci rozpisują się na temat tych zapachów, więc postanowiłam też spróbować tutaj na mojej rodzinie i powiem, że Gibellini Deep jest odpowiednikiem Channel Bleu. Tyle znalazłam właśnie w internecie i powiem, że jeżeli chodzi po zapachu, to tak samo uważam, że jest bardzo podobny. Butelka jest bardzo fajna, taka granatowa. Jest to 75 ml. Produkowane są w Niemczech te perfumy i powiem, że ten akurat odpowiednik przypadł do gustu mojemu 14-letniemu synowi i powiem Wam, że jak rano psiknie się do szkoły, to cały dzień pachnie i nie jest on drażniący. Powiem, że jest bardzo podobny do właśnie Channel Bleu. Nawet z opakowania widać, z pudełka i samej butelki, że bardzo przypomina ten zapach i jest bardzo trwały i powiem Wam, że jak za 14,99 nie może być inaczej, trzeba biec i kupować. Kolejny tutaj zapach to jest Home. Za tym Home jeździłam po Świętochłowicach, Katowicach, Rudzie Śląskiej, Chorzowie. Praktycznie pół Śląska zwiedziłam i dostałam cynk od znajomej, że jest jedna sztuka gdzieś tam w Siemianowicach, więc pojechałam sobie i jestem tutaj posiadaczką Gibellini Home, odpowiednik Dior Sauvage. Sama butelka, jak widzicie, jest nawet tutaj designem przypominająca perfumy Diora Sauvage. Co mogę powiedzieć o zapachu? Jest to super odpowiednik, po prostu jest bardzo podobny, jest bardzo trwały.
Zapach jest bardzo przypominający Sauvage. Porównałam go z Jodejmą Cariben i powiem, że one się wiele nie robią tylko tym, że Cariben wymaga dłuższego rozwijania się na skórze. Jest tak lekko szczypiący w nosie, co mówiłam w moim poprzednim filmiku. Natomiast powiem, że Sauvage z Lidla za 14,99 zeta nie jest też złym zapachem. Jeśli ktoś marzył o Sauvage, myślę, że na początek można by było spróbować coś takiego. 75 ml, również produkowany w Niemczech. Był jeszcze zapach X-Bold, jest to odpowiednik oczywiście Boss Bottled, natomiast nie było tego zapachu na żadnych sklepach, tylko powąchałam tutaj próbkę i powiem, że jest bardzo podobny, nie jest może toczka w toczkę taki sam, ale zapach, który wymiótł wszystkie kolejne, to powiem Wam, super jest z Gibellini One Fragrance. Jest tu bardzo wyczuwalna, mocna, mocna woń takiego cynamonu. Jest on dosyć fajny, cytrusowy taki, bardzo męski. I to jest ten One Fragrance, jak widać po opakowaniu. Złote też jest pudełko, które niestety wyrzuciłam. I to jest odpowiednik Paco Rabanne One Milion, męski zapach. I powiem Wam, że z tych wszystkich on jest taki bardzo... Na początku może się wydawać, że pachnie tak lekko ziołowo, ale jak się rozwinie, to naprawdę mężczyzna nim bardzo fajnie pachnie i też jest 75 ml. Wszystkie te zapachy mają tłoczone na szkle właśnie całe napisy. Wszystko tutaj dokładnie jest wyjaśnione, gdzie jest produkowane, trwałość 36 miesięcy. Ja za te trzy męskie odpowiedniki zapłaciłam no 45 zł. Myślę, że też jak tutaj małżonek z synem wykończą te odpowiedniki, to będziemy jeszcze kupowali tego X-Bolta, jak go gdzieś tam znajdziemy, ale powiem, że 14,99 to nie jest żaden pieniądz. Jest do Paco Rabanne One Milion podobny, ale nie jest może aż tak w 100% podobny. Najważniejsze dla mnie jest to, że jest trwały i też się świetnie rozwija na skórze i nie jest on drażniący. Bardzo nam się ten zapach spodobał i naprawdę ja się też czasami nim też psikam. Z damskiej wersji, co Lidl poleca dla kobiet? Powiem Wam, że z wszystkich trzech odpowiedników, jakie znalazłam, to mnie najbardziej spodobał się Suddenly Madame. Jak wiemy, już sama nazwa tutaj sugeruje, Madame to będzie tutaj Mademoiselle, Chanel Mademoiselle. I powiem Wam, że ja akurat nie przepadam za Chanel Mademoiselle, nie jestem zwolennikiem jakoś w 100% tego zapachu, ale powiem, że Madame bardzo mi się spodobała, nie jest taka mocno drażniąca. Pierwsze psiknięcie nie czuć jakiejś mocnej woni spirytusu, czuć Chanel Mademoiselle, ale potem on się tak uspokaja, robi się taki przyjemny dla skóry, czasami wyczuwalna jest dla otoczenia woń cytrusów, czasami jest taki lekko pudrowy, ale Po paru godzinach noszenia na sobie powiem, że jest dosyć trwały, za 14,99. Zawsze chciałam spróbować, czy z Mademoiselle będzie mi dobrze i powiem, że z lidlowskim Madame jest bardzo dobrze. Polubiłam ten zapach, ostatnie parę dni się właśnie nim ciągle psikam i uważam, że jeżeli ktoś się kręcił wokół Mademoiselki, nie wydawać tyle kasy, ile jest w drogeriach, tylko pokusić się o odpowiednik Madame. Ja powiem szczerze, w trzech sklepach nie potrafiłam znaleźć. Dopiero w Chorzowie odnalazłam jedną ostatnią sztukę, czyli jest to zapach chodliwy i rozchwytywany. I ja Wam powiem, że mi on bardzo przypadł do gustu, pasuje do mnie i świetnie się rozwija, bardzo mi się podoba ten zapach i jak będę na najbliższych zakupach, to kupię tego trochę więcej. Myślę, że dalszej rodzinie sprawię takie drobne właśnie drobne prezenciki, jak te zapachy. Także polecam serdecznie z Lidla, bo to nie jest duży pieniądz, odpowiedniki są bardziej trwałe i lepiej pachną niż te wszystkie szatlery i nawet J. Fancy w pewnych momentach. Natomiast powiem, że to jest 75 ml za 14,99. Myślę, że to jest opłacalny zakup i perfumy nie są takie nachalne. Ładnie, ładnie też design mają bardzo fajny i myślę, że warto je zakupić, ale niech już każdy potestuje na sobie. Dajcie łapkę w górę, napiszcie, czy testowaliście perfumy z Lidla, czy Wam przypadły do gustu, jak na Was długo zapach pozostawał i jakie macie doświadczenia. Cześć wszystkim!